Cześć Krzyśku.
Witam, Darku. Witam.
Słuchaj, do dzisiejszego magazynu postanowiłem przyprowadzić Forda Focusa, bo uważam, że ten samochód jest na tyle popularny, że warto go pokazać.
On jest bardzo popularny, do tego jeszcze konkuruje i konkurował zawsze z Volkswagenem Golfem.
Tak, ja tą rywalizację zawsze obserwowałem, że Ford Focus bił się z Volkswagenem Golfem o to, kto najwięcej tego, tego nie dało się nie zauważyć.
Tego się nie dało nie zauważyć.
Tak więc jeszcze wspomnę, że każda generacja tego modelu zawsze podobała się. Może dlatego, że Ford ma stylistykę tak zwaną kinetic design, czyli auto, które niby stoi, a jednak się rusza.
A jednak się rusza. <laughs> No właśnie.
<laughs> Tak więc zapraszamy w dzisiejszym magazynie Ford Focus w wersji sedan.
Sedan. Zapraszamy.
Ford Focus, jego pierwsza generacja była na tyle rewolucyjna pod względem stylistyki, że w momencie pojawienia się na rynku wywołała tak zwany efekt wow, którego niestety nie powtórzyły kolejne generacje. A jak jest z czwartym wcieleniem fordowskiego bestsellera? Krytycy zarzucają jemu brak odrębnego stylu i duże podobieństwo do Fiata Tipo lub Hyundai'a i trzydzieści. I w tym miejscu trzeba by zapytać inżynierów Forda, czy rzeczywiście inspiracją były owe modele. Słyszę ten pomruk, który mnie nieco irytuje, bo jednak ten trzycylindrowy silnik, no niestety nie robi na mnie dobrego wrażenia.
Dlaczego?
Właśnie z uwagi na swój charakter pracy.
No to jest kwestia, słuchaj, osłuchania się i przyzwyczajenia.
Ja jednak nie mogę się przyzwyczaić do tegoż silnika, a nie wiem, czy musiałbym Ci to pokazać. Jak wyłączyłeś silnik i byłem z tyłu, to nie wiem, czy miałeś okazję kiedyś nadmuchać balon i puścić go. Czego można oczekiwać? Trzycylindrowy silnik EcoBoost o pojemności jednego litra i mocy stu dwudziestu pięciu koni pracuje na miarę swoich możliwości. Połączony z sześciostopniową manualną skrzynią biegów, rozpędza Focusa w dziesięć i dwie dziesiąte sekundy do setki i prędkości maksymalnej dwieście kilometrów na godzinę, a więc parametry są zadowalające. Moc dopiero zaczynam czuć w momencie, kiedy przekraczam dwa tysiące obrotów. I wtedy Też odczuwalne jest to, że turbina zaczyna pracować swoim rytmem.
Czyli odpowiednio reaguje w odpowiednim momencie, tak? I nie zawsze jak chcemy przycisnąć, to ona wtedy reaguje. Czyli ma tak zwaną turbodziurę.
No, jest turbodziura, która niestety jest minusem tego samochodu.
Dobrze, a spalanie?
Spalanie, tak jak widzisz, pięć przecinek cztery litra na sto kilometrów w cyklu mieszanym. Tu nie można nic Fordowi zarzucić, jeżeli chodzi o samą ergonomię kabiny, bo wszystkie przyrządy są w zasięgu e, ręki, rąk, więc możemy łatwo nimi sterować. To wszystko jest proste, bez fajerwerków, jak to w niektórych przypadkach bywa. Jest pokrętło do zmiany temperatury, wewnątrz przyciski do sterowania, jak ta klimatyzacja ma chłodzić. Zegary analogowe, jak zauważyłeś, i tylko elektroniczny środkowy wyświetlacz komputera pokładowego.
Tak. No właśnie jest komputer, tak. Chciałem powiedzieć, że ten samochód ma to wszystko, co jest potrzebne do e, sprawnego podróżowania, do sprawnej jazdy.
Deska rozdzielcza ma nowoczesny design i charakteryzuje się dużą starannością wykonania. Gruby wieniec kierownicy obszyty ekoskórą świetnie leży w dłoniach, natomiast wszelkimi urządzeniami pokładowymi zawiaduje się intuicyjnie. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale mimo że nie jest to klasa premium samochodu, to jednak materiały wykończeniowe też nie budzą zastrzeżeń, bo górna część jest z miękkiego materiału.
Tak, tak.
Tutaj niżej mamy niby z twardszego, ale miłego w dotyku. Taki jest yy, przyjemny. Chromowana listwa, która ożywia trochę wnętrze i kierownica też obszyta w skórze, skórą.
Wybiegłeś, wybiegłeś właśnie moje myśli, dokładnie tak.
Natomiast nie wiem, czy zauważyłeś, że tutaj na boczkach nie ma, y, są elementy takie jakby z ekoskóry wstawione.
Tak. Nie wiem, czy zauważyłeś e, hamulce, jak ten samochód ma mocne.
Właśnie hamulce tu są mocną stroną.
Brzytwa.
Brzytwa. Naprawdę,
To jest brzytwa naprawdę. Tu trzeba uważać e, z hamulcem, bo można sobie zrobić krzywdę.
no jeżeli pasażer nie będzie zapięty pasami i przyhamujemy, to może stracić zęby.
To na pewno.
<laughs>
Na przykład.
Podsumowując, sylwetka nowego Focusa mi się podoba bardzo.
Tak.
Czy w sedanie, czy w kombi, czy w hatchbacku, naprawdę jeżeli chodzi o stylistykę, tutaj
Jest to atrakcyjny samochód.
tak, jest to atrakcyjny samochód wizualnie i naprawdę ma prawo się podobać.
Jeszcze trzeba zauważyć jedną rzecz, bo teraz na rynku mało jest aut typu sedan tak naprawdę. Wiele firm poszło w samochody typu suwy, crossovery,
Tak, bo one dobrze się sprzedają. Samochody kompaktowe są najczęściej sprzedawane w nadwoziu hatchback lub kombi. Dlaczego? Ano dlatego, że na przykład sedan oferuje sporą przestrzeń bagażową, w przypadku Focusa jest to ponad czterysta litrów, jednakże ma pewne ograniczenia. Bagażnik jest duży, aczkolwiek ten y, kąt, wkład, próg załadunkowy jest taki e, dosyć wysoko umieszczony i on zawsze tam będzie nam ograniczać to, ten, te wrzucanie bagażu. Dlatego ja zawsze byłem zwolennikiem samochodów kombi albo hatchbacka, bo zawsze ta, ten dostęp do przestrzeni ładunkowej jest o wiele łatwiejszy. W sedanach zawsze on będzie utrudniony, no ale cóż, takie auto. Natomiast wnętrze również, jeżeli chodzi o zaprojektowanie, zegary, panel środkowy, regulacja klimatyzacją, sterowanie radiem, kierownica. To wszystko jest tak fajnie, miło zaprojektowane.
dwa gniazdka U S B,
Dwa gniazdka U S B, ładowarka indukcyjna, telefon możemy sobie położyć i ładować bezprzewodowo, co już tak naprawdę jest, zaczyna być standardem w wielu e, markach. Nie, absolutnie, ja tu nie mam do czego się przyczepić, jeżeli chodzi o e, design tego samochodu. On jest ładny, praktyczny, ale nie mogę przekonać się do silnika jeden zero trzycylindrowego.
ale zauważ, ile tu jest miejsca.
Rzeczywiście, trudno zarzucić Focusowi brak przestronności. Kabina została tak zaprojektowana, aby przestrzeni na nogi oraz nad głowami nie zabrakło żadnemu podróżującemu. Głęboko profilowane przednie fotele, wyposażone w kilkupłaszczyznową regulację, zapewniają przyjęcie wygodnej pozycji podczas jazdy. Nie inaczej jest na tylnej kanapie, która choć ma płytsze profilowania, również zapewnia wysoki komfort jazdy.
W dzisiejszym magazynie to wszystko. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania następnych odcinków. Do zobaczenia.